Cześć kochani, dzisiaj dostałem od YouTube'a bardzo fajną niespodziankę. Trochę późno, no ale co zrobić, no w sumie może dopiero teraz mnie docenili, zaraz wam pokażę. Otwieram dwoma rękami, bo nie potrafię jedną, bo jestem głupi. O, proszę bardzo, tutaj super prezent od YouTube'a. Tutaj jest napisane: gratulacje Dorczenzo, zajebisty kanał masz, więc wysyłamy ci super gadżet. Tutaj się podpisał te, ten Tom Pickett, to jest tam szef, właściciel YouTube'a, on tam te wszystkie filmy ogląda, zatwierdza i wrzuca i one u niego na dysku leżą. To jest sto czterdziesta siódma strona, bo to właśnie wysłał mi sto czterdzieści siedem takich egzemplarzy, także one nie mają folii, więc ja potem rozdam na giveawayu. I tutaj proszę, gratulacje YouTube. Znaczy to nie, że gratulacje YouTube, tylko gratulacje Dorczenzo, że zajebista robota na YouTubie. Otwieramy. I co tu mamy? Proszę bardzo. Super plecak z YouTube'a. W dotyku naprawdę, naprawdę genialny. A co tam jeszcze mamy? Co, co nic już? Taki plecak tylko. Bez, no nie, no spoko całkiem, no trudno. No jest plecak, go się nosi na plecach, nie będę wam tu nic pokazywał, bo to nie jest ani ważne, ani śmieszne, tylko no dobra, no będę musiał chodzić, no taka umowa, trudno. Do, zoba- do zobaczenia i dziękuję za sto tysięcy subskrypcji, jesteście super, kocham was, cześć.